Kolekcjonowanie gier w dzisiejszych czasach staje się coraz bardziej trudniejsze i nie jest luźnym zbieraniem, jak to było 10-15 lat temu. Minęło sporo czasu i zmieniło się w branży gier, jak i w samym kolekcjonowaniu dosyć dużo. Przede wszystkim trzeba zadać sobie pytanie, jak zdecydujemy się już zbierać gry wideo. Po co je w ogóle zbieramy? Dla własnej przyjemności, by móc w każdej chwili po 10 latach odpalić ulubioną grę, czy też dla zarobku? I nie oszukujmy się, ludzie, którzy zbierają gry i potrafią nimi później handlować, znają się na tym najlepiej i potrafią na tym zarabiać całkiem przyzwoite pieniądze. Natomiast dla zwykłego zjadacza chleba, szczególnie w Polsce, gdzie kosztuje on często po 10 zł, mówię o dobrym pieczywie, jest to po prostu sentyment i zbieranie dla samego posiadania i trzymania wyjątkowych okazów przez wiele lat w tajemnicy przed światem. Szczególnie białych kruków lub nówek owiniętych w oryginalną folię. Ale dlaczego w ogóle robię ten film? Robię go dlatego, bo mamy 2024 rok i wersje fizyczne gier na PC nie istnieją i to od wielu już lat zresztą. Został ostatni bastion, czyli konsole, i chciałbym zwrócić uwagę na pewien problem, bo z każdym kolejnym rokiem wzrasta szansa na to, że pełna cyfra nadejdzie szybciej, niż możemy się tego spodziewać. Wiecie, jak to jest. Kropla drąży skałę, krok po kroku aż do celu. W tym wypadku deweloperzy oraz wydawcy zaczynają otwarcie informować nas, że gry takie jak chociażby Alan Wake 2 nie będą mieć wersji pudełkowej. Oczywiście teraz wiemy już, że tak nie będzie, ponieważ o ile się nie mylę, pod koniec roku ma trafić właśnie do sklepów fizyczne wydanie tej gry. Ja fanem tej gry nie jestem i mało mnie ona obchodzi, ale im więcej deweloperów i wydawców będzie dostawać negatywny odzew od graczy, to będą dalej wypuszczać swoje gry w jakimś nakładzie. Już pewnie nie w tak wielkim, jak miało to miejsce 10 czy 15 lat temu, gdyż więcej ludzi korzysta już z cyfry, ale my gracze powinniśmy głośno o tym mówić, ponieważ jest nam zabierany wybór, czy chcemy w pudełku, czy w cyfrze, bo ja na przykład nie byłbym zadowolony, gdyby była tylko i wyłącznie cyfra, bo nie jesteśmy właścicielami kopii gry, którą kupiliśmy za pieniądze i powinniśmy mieć możliwość w każdej dowolnej chwili uruchomić daną grę. My gracze w takich sklepikach jak Epic, Steam czy innych platformach wykupujemy tylko licencję na korzystanie z tego produktu i nie jest on na naszą własność. Nie możemy sprzedać gry, jak nam się jakaś nie spodoba albo potrzebujemy pieniędzy. Jedynie co możemy zrobić, to wystawiać na aukcję całe konta i liczyć na to, że ktoś je kupi. Oczywiście cyfra to naprawdę niesamowita wygoda, wszystko fajnie, ale to nie jest moja własność. Z grą pudełkową mogę sobie iść do sklepu i ją sprzedać, mogę też pożyczyć matce, koledze, sąsiadowi, komukolwiek zechcę, bo mam taką możliwość, bo to ja tym realnie zarządzam. Tak samo mogę po prostu ją zniszczyć, jeżeli będę mieć na to ochotę, albo wrzucić do kibla i na to nasrać. Co prawda sklepy cyfrowe z grami takie jak Steam stoją i nic nie zapowiada, że miałyby się wysypać i zbankrutować, ale co gdyby miało to miejsce nagle tu i teraz? Oczywiście to jest niemożliwe obecnie, ale załóżmy, że tak się właśnie dzieje i Valve ogłasza upadłość. Co z zakupionymi grami w cyfrze przez miliony ludzi? A no właśnie, prawo działa na korzyść Steama.
A co ma do powiedzenia taki gracz, który zapłaci 300 zł za grę, ale tak naprawdę kupił licencję i nie może z nią nic po prostu zrobić? To jest problem, który mam nadzieję, że w przyszłości zostanie rozwiązany i że prawo w takich przypadkach będzie chronić także nas, użytkowników takich platform. Bardzo bym chciał, żeby tak było, ponieważ sam korzystając z cyfry w Game Passie albo na Steamie czy Epic Games widzę, jakie to wygodne i mega proste. Ludzie mają ogromne biblioteki gier i to pewnie nie od roku, a znacznie dłużej i bardzo mnie ciekawi, jak będzie wyglądać Steam na przykład za 10 lat. Jest to temat do bardziej innej dyskusji, ale trzeba rozmawiać, bo nie możemy pozwolić na to, że jeżeli coś się stanie z platformą, to my, wydając przez lata tysiące złotych, a może nawet więcej, nie będziemy w stanie już ani odzyskać pieniędzy, ani zatrzymać naszych gier. Trzeba to zatrzymać po prostu. Myślałem nawet nad pewną rzeczą, jak można rozwiązać taki problem z cyfrą, ale gry wtedy byłyby znacznie droższe. Bardzo ciekawe byłoby rozwiązanie, w którym możemy zamówić grę w formie fizycznej, ale na pendrive'ie. Wiecie, o co chodzi. Nie znam się na takich sprawach, ale wejście USB ma każdy komputer i ciekawe, jakby to wyglądało, ponieważ taki pojemnik na dane jest o wiele mniejszy i mniej kłopotliwy niż płyty i zajmą też mniej miejsca. Ewentualnie jakiś inny nośnik danych, może jakieś karty pamięci, może coś innego. Tak wiem, to wiązałoby się tak czy siak z automatu z większą ceną gry niż do tej pory, ale też chciałbym zauważyć, że gry cyfrowe na Steam kosztują więcej niż wydania pudełkowe na konsolę. Dlaczego tak się dzieje, skoro odeszło już coś takiego jak transport gier do sklepów, tłoczenie, nadruki, pudełka i wiele innych mniejszych rzeczy, które odbywają się w takim procesie? Szczerze mówiąc, nie wiem. Gry cyfrowe powinny być tańsze od tych pudełkowych od konsoli w wersji fizycznej. Bardzo dużo razy spotkałem się z ceną jakiejś gry w sklepie PlayStation w jakiejś chorej cenie 360 zł, a tymczasem podstawowa pudełkowa wersja gry, taka sama jak cyfrowa, kosztuje już 289 zł. Nie wiem, może jest na sali ktoś, kto mi wytłumaczy. Kiedyś niby obiło mi się o uszy, że cyfra jest droższa, ponieważ devsi czy też wydawcy muszą ponieść jakiś koszt utrzymania czy też wstawienia jej na platformę sklepową, z której się dokonuje zakupu takiej gry. Jeżeli wiesz, o co chodzi, to wytłumacz mi, bo ja tego nie rozumiem, ja tego nie kumam. Bo dochodzi tutaj do absurdu, bo niby po co mam kupować grę w wersji cyfrowej, której nie mam realnie fizycznie, bo mam tylko jedynie licencję za cenę powiedzmy 359 zł, skoro mogę kupić to samo i to jeszcze w pudełku na własność za 289 zł w sklepie albo na aukcji w necie z Allegro. Dlatego warto jest mimo wszystko zbierać gry w wersji pudełkowej na konsoli. Jeżeli ktoś kupuje cyfrę albo bawi się w abonament, to spoko, ale niech potem nie płacze, że nagle nie może zagrać, bo padły serwery i nie może zagrać w grę w weekend. Jestem przekonany, że przypominając ten temat wydawcom i innym korpo, jesteśmy w stanie doczekać się bardziej sprawiedliwych praw dla obu stron, które będą zadowalać każdą stronę, każdą dosłownie i nikt nie będzie mieć wątpliwości. Oczywiście to wszystko wymaga czasu, ponieważ Steam i cyfra to jedno, ale prawo w różnych regionach świata to drugie i nie stanie się to tak nagle z dnia na dzień. Ale my sami musimy też wyrażać naszą opinię i o tym mówić, bo jeżeli będziemy siedzieć cicho, będzie tylko i wyłącznie gorzej dla nas graczy, a wygodniej i bez konsekwencji dla deweloperów, wydawców i ogólnie korporacji. Ostatnio czytałem i słuchałem różnych wypowiedzi oraz teorii, co będzie z pudełkowymi grami w przyszłości na przyszłe konsole nowej generacji. I powiem tak, wiemy doskonale, że cyfra nadciąga i dopadła ona nawet mnie, gdzie ja przez długie lata mocno się wstrzymywałem przed cyfrą i kupowałem tylko pudełka. Znalazłem różne informacje, na przykład to, że nie będzie sprzedawania podstawek gier w pudełku, tylko będą kolekcjonerki za grubą kasę, którą będą oferować wydawcy i których będzie ograniczona liczba sztuk. Słyszałem też teorię, że do 2030 roku zniknie całkowicie pudełko, albo że pojawi się jakiś gracz na rynku, który będzie oferować w bardzo wysokiej cenie zwykłe pudełkowe wydanie gry. Coś jak Run Limited Games, które oferuje coś takiego. Naprawdę wiele tego było, a ja powiem, że zmierza to do czegoś innego. Nie wiem, czy się sprawdzi, pewnie nie, ale co mi tam, może okaże się Jezusem. Doskonale każdy zdaje sobie sprawę z tego, że wydawcy ani dewelopera, gdy tworzy grę i chce ją wydać, nie można zmusić do wydania jej w pudełku, bo gracze krzyczą i narzekają. Wtedy panowie w garniturkach oraz księgowi mówią, że fajnie byłoby zarobić na pudełkach, ale w inny sposób. Po prostu sami wydawcy dojdą do tego, że skoro w cyfrze sprzedaje się coraz więcej i na masową skalę, to nie ignorując graczy oraz zapotrzebowania, którym zależy na własności i pudełku, zaproponują nam kupno takiego wydania pudełkowego, ale za naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wysoką cenę. I nie mówię tu o cenie dwa razy wyższej niż cyfrową wersję, a kilkukrotnie wyższą, odbierając takie zamówienie od graczy, a następnie realizowanie tego dla każdego z osobna. Absurdalne? No tak, absurdalne, ale czy na pewno w 100% niemożliwe? Nie zdziwiłbym się, gdyby poszło to w tę stronę, czyli że owszem, kupisz sobie wersję pudełkową od strzała i ją ci wytłoczą i tak dalej, ale będziesz musiał zapłacić chore pieniądze za jedną taką kopię gry. To samo prawdopodobnie czeka kolekcjonerki. Sam mam jedną kupowaną lata temu, ale kupiłem ją za 300 zł. Tak, 300 zł, było tam mnóstwo dodatków oraz ciekawej zawartości, ale w przyszłości może to wyglądać znacznie gorzej. Dodatkowo trzeba byłoby zwracać uwagę na jakość wykonania oraz podejścia, ponieważ każdy, kto widział te niektóre kolekcjonerki gier, które mają wyjść, wyglądają jak badziewia, a w dodatku nie jest to nic unikalnego. No bo co? Smycz do kluczy dostaniesz otagowany i wymalowaną nazwę gry i to coś unikalnego? Taką smycz albo inną pierdołę z Chin za 5 czy 10 zł kupisz. Kiedyś te wydania i kolekcjonerki miały sens i były naprawdę dojebane. Masę dodatkowej zawartości i rzeczywiście unikalnej zawartości, której Nie kupisz za 5 zł z AliExpressu. A co do samego kolekcjonowania gier, to dla każdego kolekcjonera przede wszystkim liczy się stan oraz jak rzadki jest tytuł. No i oczywiście, czy jest to, co znajdowało się od początku w chwili wstawienia je na półki sklepowe. A, no i jeszcze czy gra jest w wersji premierowej, czy innych późniejszych bieda wydań. Na PS4 mało zwracam uwagę na to, czy mają gry coś w środku, ponieważ jedynie co tam jest, to papierki promujące jakąś usługę albo sklep. Zazwyczaj jest to PS Store albo PS Plus. Jeżeli chodzi o zbieranie gier, to ja jestem bardziej zbieraczem, któremu zależy na tym, żeby gra była pełna w zawartość, była premierowa oraz to, żeby była w dobrym stanie. I nic więcej, ponieważ ja nie kupuję gier takich jak Rule of Rose za kilka tysięcy złotych tylko dlatego, bo jest rzadkie i muszę je mieć, choć i tak bym w to nigdy nie zagrał, ponieważ nie interesują mnie na przykład takie gry. Czyli mnie interesują tylko gry, w które rzeczywiście grałem i chcę je mieć na półce, albo takie, w które nie grałem jeszcze albo chcę zagrać. Głównie zbieram na PC oraz wszystkie konsole Sony. Nie zbieram na żadną konsolę Nintendo albo Xboxa, chociaż mam ich tam po parę sztuk oraz konsole, ale nie zbieram na to, bo skupiam się tylko głównie na Sony oraz na PC. Bo przy zbieraniu, kiedy obrałem sobie cel, wiedziałem, że każdej gry na świecie mieć nie będę i też nawet nie potrzebuję, bo zależy mi na tym, żeby mieć rzeczywiście to, co ja chcę mieć, a nie to, czego nie chcę i żeby mi tylko zagracało miejsce, czyli na przykład 20 gier z FIFA albo jakiegoś Maddena i inne tego typu rzeczy. Tym bardziej, że dom ani mieszkanie nie jest z gumy i gdzieś to musi człowiek przechowywać w miarę przyzwoitych warunkach. Przede wszystkim, żeby gry nie miały kontaktu ze światłem słonecznym i nie miały wysokiej temperatury. Co do gier na PC, to powiem krótko. Jeżeli interesują Cię stare produkcje takie jak Mafia z kolekcji klasyki albo inne, które miały sporo wydań, to rób jak uważasz. Możesz szukać premierowych wydań, ale ja w tym przypadku to olewam i ważne jest dla mnie to, żeby gra po prostu była kompletna i działała, nic więcej. Co do gier w big boxach albo na dyskietkach itp., to nie wypowiem się, nie mam o tym bladego pojęcia, ponieważ ja tego nie zbieram. Na kolekcjonerkach się też za bardzo nie znam i zawsze jak się kupuje coś używanego, trzeba pamiętać o tym, żeby sprawdzić w internecie, co było częścią takiego zestawu i żeby były kompletne. Żeby niczego nie brakowało, bo wtedy jak dostaniecie coś wybrakowanego, to wartość takiej kolekcjonerki po prostu spada na pysk. Co do konsol od Sony, na które zbieram swoje gry, to zacznijmy od PSA 1. Przede wszystkim trzeba pamiętać, żeby gra była kompletna i żeby gra była sprawna oraz premierowa, bo pomijamy te wszystkie wydania Essentials i Platinum i te inne, bo nie dość, że to paskudnie wygląda, to jeszcze nie jest za dużo warte. Jedynie nadaje się do tego, żeby mieć w razie czego sprawny egzemplarz konkretnej gry, jaka nas interesuje. Jeżeli ktoś chce zbierać na PSA 1, ważne jest, żeby gra była sprawna, kompletna i to, żeby była premierowa, czyli miała czarny pasek PlayStation z białymi literkami. I to w zasadzie wszystko. Można by było jeszcze powiedzieć tutaj o na przykład specjalnych wydaniach, ale tych gier za dużo nie było i tutaj musielibyście się zainteresować we wszystkim sami, ale Kojarzę, że były jakieś tam pachnące płyty albo okładki 3D. To akurat nie dla mnie, więc zrezygnowałem, poza tym cena zwala z nóg, także powodzenia. Na konsoli PS2 jest podobnie. Najważniejsza premierowa wersja gry, sprawna i kompletna. Czarny pasek tak samo oznacza na pudełku, że gra jest z pierwszego rzutu na sklep i pierwsze wydania gry. Warto o tym pamiętać, bo może kiedyś coś sprzedacie nawet z zyskiem, tak samo jak w przypadku PSA 3 oraz PSP. Ważne jest, jak chcecie sobie już coś kolekcjonować, to żebyście nie kupowali tych wersji Platinum i tak dalej, bo są one naprawdę bardzo mało warte. Zazwyczaj parę złotych, no chyba że dodatkowo jest nówka sztuka w folii zafoliowana, no to wtedy trochę inna gadka, ale i tak mimo wszystko lepiej jest mieć po prostu premierową wersję gry. Cały czas oczywiście tutaj mówię o podstawowych wydaniach gier, a nie o kolekcjonerkach, bo ja tego akurat nie zbieram. Pamiętać też trzeba, że od PS2 można spotkać się ze specjalnymi wydaniami gier albo na przykład limitowanym nakładem danej gry, którą powiedzmy wyprodukowano tylko w 10 tysiącach kopii albo więcej. W takim przypadku warto jest zagłębić się w temat przed zakupem znacznie mocniej i dowiedzieć się, czy gra jest rzeczywiście w dobrym stanie i czy posiada wszystko, co potwierdza, że gra jest limitowana. Zazwyczaj jest to oznaczenie lub jakaś dodatkowa rzecz w środku pudełka, która informuje, jaki numer konkretnie ma dana gra. Czyli na przykład jak kopii danej gry było powiedzmy 50 tysięcy, to musicie zwracać uwagę na to, żeby w środku pudełka było takie potwierdzenie tego, że gra jest powiedzmy z numerem 9934. Wtedy jak macie coś takiego i gra jest sama w sobie w porządku, działa oraz jest kompletna, to nie ma się raczej z reguły czego obawiać. Jeżeli chodzi o PSA 3, to tutaj jest podobnie. Są takie egzemplarze, które wymagają dokładnego sprawdzenia, czy wszystko znajduje się w pudełku w wersji premierowej, to co zawierała w tamtym czasie. Dla ciekawostki dodam, że była jedna gra, o ile pamiętam, która miała nie czarny pasek w wersji premierowej, a niebieski. I nie jest to jakaś pomyłka albo podróba, tylko po prostu tak została wydana ta gra. Ona się chyba nazywała Drakengard Trójka i chyba było jeszcze kilka takich wydań z takim niebieskim paskiem innych gier, ale to już na Amerykę Północną, bo u nas nie słyszałem o takich wydaniach. Jeżeli chodzi o PSP, to sprawa jest podobna jak w przypadku pozostałych konsol. Czarny pasek na tych pudełkach od PSA 1 do PSA 3 i PSP przenośnej konsoli oznaczają grę premierową, więc jeżeli z zawartością i sprawnością gry jest wszystko w porządku, to można bez problemu brać. Jeszcze nigdy nie miałem tak, że dostałem coś wybrakowanego. Chociaż w sumie nie. Zdarzyło mi się raz czy dwa, ale raz to było z pomyłki, a raz no to z czystej złośliwości sprzedającego, ale tak też czasami bywa. Dlatego pamiętaj, widzu, który oglądasz ten film, jeżeli natrafiłeś na coś interesującego w jakiejś aukcji, to pamiętaj, żeby zerkać na zdjęcia, jakie wstawia sprzedawca. Bo jeżeli na zdjęciach widać stan i można go określić i widzisz wszystkie rzeczy, które miały znajdować się w pudełku i masz 100% pewności, to to bierz. Jeżeli natomiast widzisz aukcję z jakąś rzadką grą albo fajnym wydaniem jakiegoś tytułu i jest wstawione na przykład jedno zdjęcie, to omijaj to w pizdu, bo szkoda nawet pisać do kogoś takiego, żeby ci wysłał zdjęcia rzeczywistego produktu, bo pewnie wyśle ci biedne wersje Platinum i na tym się zakończy.
Myślę, że te info o tych konsolach było przydatne, a teraz czas na PS Vita i PSA 4. Tutaj również mamy do czynienia z wersją premierową i bieda wersją z jakimś czerwonym paskiem, ale dotyczy to tylko PSA 4, bo na Vicie tego nie ma. Tutaj sprawa jest banalna. W większości przypadków i tak ważne jest, żeby gra była po prostu sprawna, ale najlepiej, żeby była czyściutka i żeby nie miała praktycznie rys, jeśli chodzi o PSA 4. Bo co prawda są takie wydania jak Wiedźmin 3 lub Cyberpunk, które mają naprawdę dojebane wydania, to większość gierek zazwyczaj zawiera ulotkę promującą PSA 4, PS Plus i tak dalej. Niebieski pasek pojawia się w każdej grze pudełkowej na PS4. Jedynie co tutaj trzeba omijać, to taki czerwony pasek, który szpeci okładkę niepotrzebnie. PS Vita z kolei nie ma problemu z tymi rzeczami, bo pudełka nie mają żadnych szpetnych wersji Platinum na okładkach ani jakichś pasków. Trzeba zwracać uwagę jedynie na kartę NVG, a w niektórych przypadkach dołączana jest instrukcja do gry, także tutaj wszystko pod tym względem jest bardzo proste i konkretne. Gry na te platformy są dosyć drogie, ponieważ tej konsoli sprzedało się najmniej ze wszystkich konsol, które wypuściło Sony w całej historii, więc no jest to drogie zbieranie i droga zabawa. Szczególnie dla nas w Polsce, ponieważ nie ma tego u nas jakoś bardzo dużo i trzeba się starać o kupowanie tego przez eBaya z innych krajów. No i na koniec PS5, którego nawet nie mam, a to dlatego, że nie ma obecnie sensu, gdyż panuje bieda z grami na tę konsolę. Dopiero przed premierą GTA 6 zakupię PSA 5, bo tylko dla tej gry będzie warto tę konsolę kupić. A co do gier, to sprawa wygląda tak, że gry po prostu są tym razem z białym paskiem i nie ma żadnych jakichś wydań i udziwnień. W pudełkach zazwyczaj nie ma nic oprócz jakichś ulotek, także sami widzicie, jak to wszystko wyglądało kiedyś na starych konsolach, a jak to wygląda obecnie teraz. Trochę to smutne, ale taka jest rzeczywistość. Czasami znajdzie się jakaś perełka na te nowe konsole, która będzie mieć jakąś mapę albo coś innego, ale to jest naprawdę mega rzadkie zjawisko. Bo najważniejsze w grach teraz tych najnowszych na PSA 5 czy Xboxa Series X liczy się tak naprawdę tylko i wyłącznie krążek, żeby był po prostu sprawny w pełni. Tak czy siak chciałbym zakończyć na tym ten film. Jeżeli zamierzasz bawić się w kolekcjonowanie, to niech będzie to coś fizycznego, a nie czegoś, czego nie mamy fizycznie. Kolekcjonowanie gier na stare konsole jest nadal mega przyjemne. Co prawda na PS4, na PS5 i na Vita nie ma co liczyć, bo tutaj w większości są ulotki, ale zdarzają się perełki, jak chociażby fajne wydanie trylogii Dark Souls albo Cyberpunka. Pamiętajcie, że gry w wersji fizycznej nadal żyją i mimo że nie są już tak obfite w zawartość, to najważniejszy ostatecznie jest ten krążek, który wsadzamy do napędu, kiedy chcemy i jak chcemy. Tak, ja wiem, wersja cyfrowa gry jest świetna z tym, że wystarczy kilka kliknięć na padzie albo myszce i już grasz. Nie musisz nic szukać ani zmieniać. Oby kiedyś gry cyfrowe, które kupujemy, były dla nas kiedyś w przyszłości bardziej bezpieczne i mieli do nich dostęp zawsze, bez możliwości utraty, bo jeżeli będziemy milczeć, to korporacje będą dalej robić z nami co tylko będą chciały i będą liczyć tylko i wyłącznie nasze pieniążki. Także dziękuję za uwagę, dziękuję za wysłuchanie, mógłbym więcej, dłużej, ale na tym zakończę, także miło mi będzie za suba, lajka, komenta, no i do następnego razu, cześć!